Yeah. Brr, brr, ta, biały tank top się opina. Twoja niunia po moje berło już się schyla. Pakuje dika jej do ust, aż po same kule. Ta niunia lubi, jak dotykam ją siusiakiem czule. Później polubi się z moim ogórem. Płacze się, dławiąc suka moim chujem. Ma tak wielkie cyce, że zrobiłbym hot doga. Ślinka i cieknie jak z pyska buldoga. Mam dużego chuja i nie mam żadnych kompleksów. Twoja suka nie mówi R tak jak Wojtek od biseksu. Uśmiech masz niezły, w przeciwieństwie do Jaspera. Jak wychodzimy na miasto, duma mnie rozpiera.
Ona smakuje tak jak malina, tankuję ją do pełna jak bak paliwa. Zachowanie jakby to była diwa, wiąże się ze mną jak pierdolone spoiwa. Ona smakuje tak jak malina, tankuję ją do pełna jak bak paliwa. Zachowanie jakby to była diwa, wiąże się ze mną jak pierdolone spoiwa.
Chciałaby się pieprzyć ze mną noc i dzień. Ona i jej siostra to jak amerykański sen. Przy jej skroni lufa to moja wielka pała. Wchodzę do domu, to ona schodzi na kolana. Jedyna w swoim rodzaju dupa soczysta jak brzoskwinia. Gdy rozepnę rozporek, po jej mordzie cieknie ślina. Mógłbym ją ładować, tak jak akumulator. Rozpierdolę ci pesu, mów mi Terminator. Uwielbia biały krem wprost mojego dika. Lubię szmato pissing, to jak na mnie sika. Taki kurwo fetysz, no co mam ci powiedzieć? Wolę ruchać szmaty niż walić konia i leżeć.
Ona smakuje tak jak malina, tankuję ją do pełna jak bak paliwa. Zachowanie jakby to była diwa, wiąże się ze mną jak pierdolone spoiwa. Ona smakuje tak jak malina, tankuję ją do pełna jak bak paliwa. Zachowanie jakby to była diwa, wiąże się ze mną jak pierdolone spoiwa.